Jeszcze nie zdążyłem nawet o towarze nagrać. A już siedzi rybka pierwsza na bomb. I już widzę, że to idzie jesiotr.
Tak?
Już go widziałem, no. Więc nieźle.
Tyle to zarzuciłeś.
Rzuciłem tylko jedną łyżkę. Dosłownie gdzieś taka ilość, jak tu. Tego śledzia. Tym podnęciłem. Oho, ho, się odpalił. Ja go tu przykręciłem, ale on dalej. O, ty kolego. Ci mówiłem, że to, to tak wabi, stary, w porównaniu do innych przynęt, że to jest szok.
Muszę założyć.
No mówię ci, od razu zakładaj. To jest tak, że no śledź jest tak intensywny i tak smaczny dla jesiotra, że nawet jak jest ich mało na stawie, to i tak prawdopodobnie je ściągniesz.
Ściągnę. Ale zobacz, jaki ładny.
Pięknie, siedzi w podbieraczku. Przepiękny, chciałem dinozaura, nagrałem zapowiedź i od razu jako pierwsza ryba siedzi, więc niesamowicie. Metrowy pan załadował na moją tajemniczą przynętę o nazwie śledź.